Świetnie. Wiem, że to może wydawać się nagłe i dziwne. W końcu za- znamy, co? Zaledwie kilka dni temu spotkaliśmy się na przyjęciu, prawda, panie Firetti? Tak, i wtedy byłaś dziewczyną Edwarda Younga. Widzę, że nie bardzo go lubi. Mattia i ja, to była miłość od pierwszego wejrzenia, to mogliśmy, nie mogliśmy tego kontrolować. O. A więc ten skandal nie miał nic wspólnego z tym, że rzuciłaś się w ramiona mojego syna? Tak łatwo się nie podda. Ja bym powiedziała, że już za łatwo uwierzył. Zachowujesz spokój. Skandal to nie moja robota, tylko sprawka rodziny Cook. Widzisz, że to nazwisko denerwuje Aldo. To bez znaczenia. I tak zerwałabym z Edwardem. O tak, przy pierwszej na- możliwej nadarzającej się okazji. Aldo Firetti patrzy na ciebie z namysłem. Widzisz, że rozważa twoje słowa. Ku twojej uldze uśmiech rozjaśnia jego twarz. No tak, miłość od pierwszego wejrzenia. Tak było ze mną i matką Firetti. Pamiętam to, jakby było wczoraj. Oddychasz z ulgą. Sukces, albo Aldo Firetti znowu jest po mojej stronie. Ale jeśli chodzi o rodzinę Cook, teraz jesteś pod opieką Firetti. Jeśli znowu wejdą ci w drogę, poradzę sobie z nimi. No, nie wątpię, panie. Po plecach przebiega ci dreszcz. Żartuję, czy faktycznie chroni mnie teraz sam diabeł? Jak diabeł? Z twarzy Aldo Firetti trudno cokolwiek wyczytać. A więc kiedy ślub? Ślub? Nikt nic nie mówił o żadnym ślubie, póki nie będzie w kościele, mogą sobie robić kiedy chcą. Bo wiecie, te takie kościelne z przysięgami i tak dalej, to są naprawdę trwałe śluby, a, yy, a te takie cywilne to jest takie o. Aldo pyta o ślub. Rety, nie tak szybko. To trochę za szybko. Dopiero o tym rozmawiamy, tato. Jeszcze się nie oświadczyłem. Lepiej tego nie rób, bo zaboli cię konkretne miejsca. Pośpiesz się, zrób to zanim umrę. Oj, to akurat rozumiem Aldo Firettiego. Każdy chciałby poznać swoje wnuki. Nie ma pośpiechu, kochamy się i planujemy razem przyszłość. Poza tym nie trzeba ślubu, aby zakładać rodzinę. Ja jestem tego zdania, że najważniejsza jest miłość i jakby szczęście, a dopiero później jakieś tam zobowiązania typu i przysięgam, że cię nie opuszczę aż do śmierci. No bez przesady. Ja nie potrafię przysięga- przysięgać ani obiecywać, ponieważ zdaję sobie, przysięgać w ogóle nie wolno, ale obiecywać mm, nie potrafię, bo wiem, że tego jakby słowa nie dotrzymam, tak? Więc zawsze mówię, że postaram się, ale nie obiecuję. Nigdy. Co tu się odstawia? No, też jestem ciekawa. Aldo zwraca się do ciebie. Mój syn musi się ustatkować. Rodzina jest najważniejsza. Zbudowałem swoje imperium. Wskazuję na biuro, by zostawić je moim potomkom. Wiesz, co znaczy eredita? Nie i nie chcę wiedzieć. Nie.
Właśnie to, spuścizna. Jeżeli, zanim ktoś tu się dopieprzy, sprawdzałam, to jest... Yy, Boże, nie podatek. To jest yy, dziedzictwo, to jest yy, spadek, o! Tylko inny, inaczej określone. Moje imperium ma na zawsze pozostać w rękach Firetti. Bez wyjątku. No chyba że urodzi ci się wnuczka. Jeśli Mattia wkrótce się nie ustatkuje, będę musiał przekazać firmę swoim siostrzeńcom. Mattia porusza się nerwowo, ale to już nie będzie Firetti. Siostrzeńcom. Siostra ma na imię in, inne nazwisko. A jeżeli ona zachowała, to dzieci będą miały mieszane chyba. Każdy z nich ma gromadkę bambinos w domu, a mój jedyny syn? Nic. Żadnych dzieci. Żadnej żony. Okej. Bambinos to są dzieci. Już wiem, skąd nazwa kredek świecowych. Aldo patrzy na Mattię oskarżycielsko. Pewnie ma tyle, masz tyle wnuków, o których istnieniu jeszcze nie wiesz i nigdy się nie dowiesz. <laughs> Za tydzień ogłoszę, że przechodzę na emeryturę. Kto przejmie moje imperium? Całe szczęście, że Mattia wreszcie znalazł prawdziwą miłość. Przepraszam cię bardzo, ty chcesz oddać imperium wnukom, a nie swoim dzieciom? Co z ciebie za podły człowiek? Oczy Aldo kolejny raz przeszywają się na wylot. Teraz już wiem, po co tu jestem. Mam pomóc Matti Firetti odziedziczyć ereditę. Mam oszukać Aldo. Naprawdę nie zamierza pan zostawić Matti firmy, jeśli się nie ożeni? To brzmi jak szantaż. To brzmi gorzej niż szantaż. Hmm. Ups, powiedziałam to na głos. No niestety powiedziałaś to na głos. Doceniam y, twoją szczerość, Bella, ale swoją opinię możesz wyrazić, gdy już sama zbudujesz takie imperium. No, ja buduję reputację, co prawda osoby dającej na lewo i prawo. Oczywiście mówię tu o y, naszej głównej bohaterce, która y, domyślne imię to Lisa, a ja zmieniam jej imię co, co Tom, ale jak obiecałam, będzie jedno imię, także no, niezbyt ciekawe, ale też buduję reputację, tak? Atmosfera jest napięta. Aldo patrzy na ciebie i Mattię. Nagle wybucha śmiechem. Ach, mój syn się wreszcie zakochał. To radosna okazja. Brawo. Mattia, Mattia jest niezłym aktorem. Udało mu się nabrać samego Aldo Firetti. Myślę, że Aldo też nie nabrał się, tylko już po prostu puszcza to wszystko mimo uszu, oczu, żeby tylko było. Skoro o tym mowa, czy możesz dać nam chwilkę, to muszę omówić coś z synem na osobności. Oczywiście. Na ostatnim piętrze jest taras. Zobaczysz stamtąd niezwykły widok na najpiękniejsze miasto na świecie. Aha. Kiwasz głową i wychodzisz, okej? No, nawet ładnie. Widok faktycznie robi wrażenie. Podziwiasz przez chwilę panoramę miasta, a twoje myśli wracają do Aldo Firetti i Matti. Dlaczego Mattia potrzebuje mnie, żeby oszukać Aldo? Jest dobrym aktorem, mógłby zatrudnić do tego każdego, na przykład...
I jeszcze raz, teraz mi się coś przypomniała, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli źle czytam Mattia, nie mam pojęcia, jak to się czyta i nie będę sobie kaleczyć języka, żeby to dobrze przeczytać, okej? No, myślę, że wszystko wyjaśniliśmy. Twoje myśli przerywa Izabela. Widziałam kiedyś, jak Aldo Firetti wyrzucił mężczyznę z tarasu, bo ten go zdradził. Co? Odwracasz się i widzisz Izabelę stojącą z założonymi rękami. Nie patrzy na ciebie, zamiast tego wpatruje się w ulicę znajdującą się kilka pięter pod wami. Izabela mówi, że Aldo Firetti zepchnął kogoś z tarasu. Okaż braki zainteresowania. Myślę, że wkurzać się nie ma co yy, i wyśmiewać też nie ma co. Wzruszasz ramionami. Nie bardzo mnie to obchodzi. Mówię poważnie. Lepiej uważaj, do... Czemu ostrzegasz mnie, a sama nie uważasz? Nagle patrzę na ciebie, a ty nie dostrzegasz w jej spojrzeniu wrogości. Co jest o wiele bardziej przerażające. <laughs> Zanim zdążysz jej odpowiedzieć, zjawiają się Mattia i Aldo. Widzisz, że Aldo bierze dłoń Izabeli i delikatnie ją ściska. Czyżby powtarzał się schemacik z życia na bogato? Wygląda na to, że dobrze się znają. Mattia obejmuje cię i opisuje ci najsłynniejsze budynki, które stąd widać. Ty starasz się jednak podsłuchać rozmowę Aldo i Izabeli, którzy stoją tuż obok. Zobaczymy się w piątek w Tiamo. Przyjdź o dwunastej i weź ze sobą próbki, które przywiozłaś z Londynu. Dobrze, Aldo. Tiamo? Czy ja to dobrze przeczytałam? Z tonu Izabeli wnioskujesz, że jest całkowicie oddana szefowi. Próbki, Londyn, Tiamo. Zapamiętam. Już się boję. Wracasz do swojego pokoju w willi Matti. Myślisz o rozmowie Aldo i Izabeli. Czy Izabela reprezentuje Aldo w kontaktach z firmą kosmetyczną? Ale dlaczego Aldo chciałby współpracować z córką Lorda Cooka? Czemu on ma tytuł lordowski? Czy Aldo i Izabela mogą stać za morderstwami? Hmm. Wszystko dla... Aldo Firetti jest fanatykiem, jeśli chodzi o jego imperium. Może chce zagarnąć jakieś milionowe kontrakty? Powiem tak, nie powinniśmy mówić o nim, yy, że jest fanatykiem, bo też może być dobrym aktorem. Też mógł grać. Dostajesz es em es a. To Jerry wysłał ci adres nowej bazy. Okej. Odpisujesz mu. Czy możesz dowiedzieć się czegoś o miejscu zwanym Tiamo w Rzymie? Robi się. <laughs> Ktoś puka do twoich drzwi. Po, poprawiasz włosy, a do pokoju wchodzi Mattia. Chciałem ci podziękować. Za co? Za to, że razem przekonaliśmy ojca, że jesteśmy zakochani. Dlaczego potrzebowałeś akurat mnie? Mogłeś wykorzystać jedną z tysięcy swoich fanek. No, to byłoby dużo bardziej wiarygodne. Tysiące to przesada. Masz rację, miliony. Wcale nie. Mattia podchodzi bliżej i ujmuje twój podbródek, zmuszając cię, żebyś spojrzała mu w oczy.
Dlaczego potrzebowałem właśnie ciebie? Otóż wcale nie okłamywałem, okłamałem swojego ojca Bella. Odczujesz ucisk w sercu. Gdybym go okłamał, od razu by wiedział. Dlatego potrzebowałem ciebie. Nigdy nie zakochałem się w innej kobiecie. Chyba mi zaraz po prostu wszystko odpadnie. Mattia mówi, że jest zakochany. Nic nie mów. Sama nie wiem, co myśleć. Ja się czuję takie... Panie, idź pan się leczyć. To jest najlepsze, yy, najlepsze dla ciebie, co możesz zrobić. Idź się leczyć. Zamieniłeś z nią kilka zdań. Widziałeś ją raz. I to na stoku w Szwajcarii, jak dobrze pamiętam. Nie można się od czegoś takiego zakochać. Po kilku sekundach czujesz jednak, że musisz coś powiedzieć. Nie można się zakochać od pierwszego wejrzenia. Exactly. Mnie się udało. Pochyla się i patrzy ci w oczy. To, co widzisz w jego spojrzeniu, przeraża cię. Mówi prawdę. Nie udaje. Okej. Powinnam pocałować. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Czy tu będzie coś złego? Nie, wiecie co? Ja jestem niepewna tego, co się dzieje. Nie wiem, co robić. Boję się, że znowu ktoś mnie zrani. Co? To kłamstwo! Nie boję się, po prostu to jest za wcześnie. Czy naprawdę przyjeżdżacie tu, znacie kogoś kilkanaście minut. Przyjeżdżacie do niego do domu, do innego kraju, bo on wam za to płaci. I dosłownie po jednym dniu już macie się lizać, kiedy ty nie masz pojęcia, czy ten człowiek w ogóle ma zdrowe uzębienie i nie przyniesie ci jakichś innych chorób i nie wiadomo czego. Aż mi się przypomniało trzysta sześćdziesiąt pięć dni. C. Ciężko uniknąć było kiedyś tego filmu. Szczerze obejrzałam, przekliku-, przeklikując, tak w sumie obejrzałam cały film w trzydzieści minut. E, najbardziej bawiły mnie momenty, kiedy główna bohaterka, której imienia już nie pamiętam, e, denerwowała głównego bohatera, e, który miał na imię, chciałam powiedzieć Marilyn Monroe, ale to nie ten. Michel Moron. A to nie jest aktor? Michel to jest aktor. No, bo Miki na niego mówili. Dobra, już nic nie pamiętam. Nieważne. <laughs> Nie znam go za dobrze i no i dalej myślę o... Nie, nie myślę o Edwardzie, to też jest kłamstwo. Dwa kłamstwa w trzech zdaniach to źle. Mattia wyczuwa twoją niepewność i odsuwa się. Odpocznij, to był długi dzień. Zanim wychodzi z pokoju, odwraca się i do, do ciebie jeszcze raz. Jego spojrzenie jest czułe, a jego uśmiech delikatny, ale ton jego głosu jest zdecydowany. Powiedziałem ci, jaki mam plan, Bella? Lepiej nie. Kręcisz głową. A, mój chomik się obudził. Jak cudownie. I się zastanawiałam, kto wchodzi. Ciekawa jestem.
Chyba poszedł spać pod liśćmi. Ach, te zwierzęta, nigdy ich nie zrozumiesz. Chcę, żebyś została tu ze mną na zawsze, ale z własnej woli. A ja ci powiem, że z własnej woli tu nie zostanę. No i co mi odpowiesz na to? Nic mi nie odpowiesz. E, dobra, <laughs> to tak tyle kwestią żartów. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. Ja się cieszę, że nie mam tu nic do cenzurowania, bo e, szczerze to e, nie lubię, e, jak muszę cały odcinek cenzurować. Nevermind. Mm. Mam nadzieję, że tak pozostanie do końca, chociaż to jest piękny detektyw, to niemożliwe. E, zbliżamy się ku końcowi i mam nadzieję, że w miarę teraz jakoś tą serię ukończę, no bo bez przesady, ile już chyba z rok, nie? E, nagrywam yy, tą serię. Dobra, nevermind. Ja dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do następnego. Cześć, pa pa!